Za chwilę pokażę się <laughs> taka sobie na górę.
Jeszcze raz. <laughs> Dobra, już.
Dobra. Także idziemy do nich. Ale teraz miałem cela dziwnego. Ojej.
Dawaj go.
Kurde. Jaką mamy drugą broń? Drugą, drugą broń mamy taką. Uuu, widzicie to? Dobra, jestem na dole, widzowie. Dobra, zabi- policjanci. Znaczy nie policjanci, tylko... Ojeju. Ci starcy tak wkurzają. Widzicie? Dead. Dobra. Ojej.